Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam snapshot z numerem 20W07a. I zacznijmy może od tego, że doszły tłumaczenia <clears throat> itemków z poprzedniego snapshotu. I mamy na przykład spaczone nylium, szkarłatne nylium i całą resztę też spaczony trzon, szkarłatny trzon. Te powiedzmy fioletowe to są właśnie szkarłatne, a te niebieskie to są spaczone. Resztę pokazałem w poprzednim odcinku, który będziecie mieli w kartach. Dlatego przejdźmy dalej. Następna rzecz to craftingi narzędzi z nederytu, które były już chyba w poprzednim snapshocie, tylko że ja ich nie pokazałem, bo jeszcze wtedy nie wiedziałem, jak to się robi. Polega to na tym, że wkładamy diamentowy item i dokładamy do niego po prostu nederyt. Czyli nie tak jak się zawsze craftowało wszystko, że na przykład dwa nederyty i patyk, albo trzy i dwa patyki, tylko po prostu dajemy diamentowy i dokładamy właśnie ten nederyt. I właśnie jeszcze nederyt. Zostało to przetłumaczone na nederyt, bo wcześniej to było po prostu nederit, czyli po angielsku. No a teraz już mamy polską wersję. To dla osób, które właśnie grają na polskiej wersji, jak na przykład ja. I z tego wynika, że są lepsze od diamentowych te itemy. Zresztą chyba też zadają nawet większe obrażenia. No. Następna rzecz to zmiana tekstury wieprznika, który jeszcze w poprzednim snapshocie nazywał się Hoglin. Wcześniej wyglądał trochę jak Pigman, ten spawn egg. Teraz już wygląda inaczej. No i wieprznik wyglądał tak, ale to już pokazywałam w poprzednim odcinku. Następna rzecz to Piglin, który jeszcze nie został przetłumaczony, no bo to jest ten snapshot. Pewnie w następnym przetłumaczą też Piglina. I wygląda on tak. Wygląda trochę jak Pigman, bo też jest takim jakby człowiekiem świnią. On tutaj tak trochę jakby, nie wiem, no tak trzęsie się. Nie wiem, może to jest błąd snapshota. Ale myślę, że w oficjalnej wersji już tak nie będzie. No, następna rzecz to to, że możemy zbudować... Aha. Możemy zbudować Withera z gleby dusz teraz, bo to jest ten Soul Soil. Wcześniej mogliśmy tylko z piasku dusz, a teraz mamy jeszcze glebę, a to może na końcu, żeby <clears throat> mi skrzynek nie zniszczył. Następna rzecz jest taka, że nederyt jest nowym, tak jakby...
O! Zamienił się w pigmena. Nie wiem, może od deszczu. To teraz tak... Nie wiem, ale... No, zmienił nam się w pigmena. I możemy z tego normalnie zbudować beacon. I to też jest fajne, bo przynajmniej wiemy, że to jest prawdziwy nowy minerał. W końcu dodali jakiś. A nie kolejny blok. I... Okej. O, działa. Trochę się ścięło. I możemy też właśnie dołożyć ten nederyt. Jako... O, wybieramy i mamy właśnie beacon z szybkością. Fajne to jest też. Dlatego... I następna rzecz to netherowe kiełki. Nie wiem, czy one były w poprzednim odcinku, czy je pokazywałem. Znaczy, nie pokazywałem na pewno, tylko nie wiem, czy były w poprzednim snapshocie. Ale teraz mamy coś takiego, to jest tak jakby mniejsza wersja tych korzeni chyba. Przynajmniej tak to wygląda. I wygląda fajnie. Taka jakby niska trawa, można powiedzieć, netherowa. No i teraz mogę pokazać tego... Aha, i jeszcze były zmiany z Endermanem, ale to tam takie... Nie może podnosić netherracku chyba. Czy to, no. Ale może właśnie przenosić teraz netheryt. Ale to tam takie małe zmiany. I Withera możemy zbudować w taki sam sposób jak zwykłego Withera. I też będzie działał. Zresztą mogę też pokazać, jak to się buduje z... Zresztą on to zaraz zacznie latać i wszystko niszczyć, więc z piasku dusz tak samo się buduje. O, no właśnie. Nie wiem jeszcze tylko, czy można tak jakby mieszać, że część z tej gleby dusz, a część z piasku. Chyba można. O, też można. No to teraz nie musicie mieć piasku dusz aż tyle, możecie mieć trochę tego, trochę tego, to też jest fajne. No i niech te withery sobie tam latają. Także do następnego odcinka zostawcie lajka, suba, jeżeli wam się film spodobał. No i cześć!